Dobra. Co ja mam tu zrobić? Ja pierdzielę. Mamy drabinkę. Tam mamy iść. A nuż może? To się da przesunąć? Da się. Wow. Coś słyszałem, no ale... Ała. Dobra. O, da radę. Nie wiem, czy to lepiej, czy gorzej, ale wygląda, że mogę się do tego tunelu. Będę potrzebował dostać się całkiem wysoko. No chodź tu. To. Ale... To się da podnieść? Nie, tylko przesunąć. Może, może. Uda się. No dawaj, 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 dawaj. No idź tam, idź, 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 idź. Pasi. O, udało się, ale fajnie. A mogę się wrócić? A mi się zdaje, że tam wszędzie nie byłem. Wracam się. Dobra. Jestem, jestem. Mi się zdaje, że tam chyba gdzieś nie poszedłem. Tylko na mapkę sobie kuknę, a mapka jest oczywiście nie wiem gdzie. <clears throat> No ale zaraz to wykminimy. Dobra. Mapka, mapka. Jezu, gdzie jest mapa, no? Ślepy zaułek, koniec gry. No się okaże, że tam byłem, no i cudownie. Ej, no dobra, no. Jezusie. No gdzie ta mapa jest, no? Jak nie potrzebuję, to ona jest. Jak potrzebuję, to jej nie ma. No tak, ten typ... A, to... A nie, nie, przyszedłem tu. Specjalnie się wróciłem. Wow. Jezu, już sam nie wiem, gdzie to jest. Mapka, Jezu, ludzie, no. Przecież widziałem tu tyle tych mapek, no.
No szlag by ich trafił. Pochowali czy jaka cholera? Jest! W składzie narzędzia byłem. Magazyn byłem. W wykopaliskach tam muszę iść. Byłem. Tędy nie przejdę. Aha. Ja! I wróciłem się na przypał, bo myślałem, że nie byłem. Wszędzie. No i cudownie. Dobra, mówi się, trudno, żyje się dalej. Ach. Się Filip, nabiegasz. Sorki za to, ziomek. Tuch, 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 tuch. I włazimy. Wczytywanie. Teraz nie ma wyboru, jak tylko iść dalej. Że dość się stabilny. Są skórzane, więc nie mogę. Zimną albo wody. To są jajka. O cholera. Pajęcze jajka. O nie. Co to? O to czy wariuję, muszę zobaczyć. Uch, mam nadzieję, że potem A! O cholera, to za mną jest. Pieprza dziadu. Co to flaki są? Ła! Gdzie to jest? Gdzie ten pająk? Odwal się! Tylko gdzie ten tunel jest? Kurde, który... Ja! Boję się. Dlaczego nie mam młotka? Schowałem go. Ła! No, spieprzaj! Boję się. Ja! Oh, shit! O cholera! O, w mordę! O, sorki na chwilę, ja? No reklama do mnie dzwoniła, ja pierdzielę. Wow, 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 środki. Sam nie... Już nie wiem, w którą stronę mam iść. Tędy przyszedłem, Jezu.
O mój Boże, mam nadzieję, że pochodzą ze zwieńcza, ale mam swoje przypuszczenia, muszę się stąd wydostać. To idę tędy. Tak, bo sobie przejdę tędy. No którędy, kurde, ja już mam iść? Rozbita lampa naftowa, wysoce łatwopalna. Nie wiem, co ja zrobię. O cholera! Padłem. No cudownie po prostu. Miałem tam wejść i to zapalić. Buch. To wybucha. Odsuwam ten kamień i spieprzam. A tu blokuję. Dobra, a tu idę. O cholera. To jednak nie w tą stronę poszedłem. To tu się gówno wykluwa. No pysk chcesz? Jezu, jak to gówno skacze. Odwalisz się, dziadzie. Jezu, trafić go nie mogę. A masz, szmaciarzu. Odpieprz się. Odpieprz się za przeproszeniem. Dziadzie łatwopalny. Dobra, dobra, idź, nie zatrzymuj się, proszę cię, tylko się nie zatrzymuj. 4. Podpalamy to. A, i co, i co, i możecie sobie teraz poskoczyć. Wow. Ale tylko gówna tam jest. Co ja tym niby z tym mam zrobić? Dobra, idę tu.
Now you should find yourself in the watery cave of conversation best, with a tunnel above you from times ahead. In this tunnel, for both our sakes, be careful, not curious. I have already spoken to you about the cat, and repeating myself is not only out of the question, but out of the window and climbing down the guttering.
Już mówiłem się o kocie. Wow.
There are spiders in the tunnels that love to suck on the human fluids, so do not disturb the walls. They are fragile like the china vases, the hooves of the bull.
Chińska waza na rogach byka. Dobra, udało mi się. Jestem hardcorem. Ah. Wow! O się wydygałem, ja pierdzielę. Ach.
Radio nadaje? To znaczy, że trzeba uciekać. Wow. A. O cholera! Oh shit. No. O, o. Dobra. O, ho, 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 ho. Jezu, padam. O, o. Spadłem gdzieś. Miejmy nadzieję, że w dobrym kierunku idę. Gdzie jestem? Gdzie jestem?
There should be some insect repellent in that red and white cross box in that room.
W pudłach tak na wypadek, gdyby pająki uznały twoje ciało za przepyszne.
Just in case those spiders found your flesh delicious.
Jezu.
How does my brain flesh know your fluids are leaking? Because Red tricked you.
Kościół, zamknij się. Wiecie na moje...